Adwent. Czas radosnego oczekiwania. Przygotuj serce na przyjście Dzieciątka Jezus. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje dzieło świętego Alfonsa Marii Liguoriego zatytułowane Pobożne rozmyślania na czas Adwentu Bożego Narodzenia, aż po oktawę Trzech Króli. Czytając tę książeczkę, kochany czytelniku, staraj się czynić to w sposób, w jaki wszelkie czytanie duchowe odbywać się powinno. Zabierając się do tego, podnieś myśl swoją do Boga, postaw się w Jego obecności i proś pokornie, żeby i rozum Twój oświecać raczył i Twą duszę miłością ku sobie zapalał. Następnie czytaj bardzo powoli, z pilną i pobożną uwagą. Niekiedy nawet zastanów się przez chwilę nad tym, co Cię bardziej poruszyło. I wszystko, ile możności, bierz do serca. A że będziesz tu ciągle patrzył na Boże Dzieciątko Jezus, które prawie nigdy nie schodziło z błogosławionych rąk najdroższej swej Matki, co jest wskazówką dla nas, żebyśmy właśnie przez nią tym śmielej do Niego się udawali, więc do pośrednictwa Matki Bożej nie omieszkaj uciekać się. Książkę nabędziesz na stronie na jej głowie kropka p l. Już dziś zamów Eucharystię za duszę w czyśćcu cierpiącą. To najskuteczniejsza pomoc dla Twoich przodków. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje serię Miesiąc dusz czyśćcowych. Słuchaj, rozważaj i módl się, pomagając uwolnić swoich przodków z czyśćca.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Maryjo, Tyś Matką Miłosierdzia, Tyś Matką dusz czyśćcowych. Przez Ciebie przychodzi nam każda pociecha, każda słodycz, każda łaska, boś Ty rozdawczynią skarbów niebieskich. O Maryjo, różo rajskich wonności, lilio jaśniejąca niepokalaną białością przed tronem Trójcy Przenajświętszej. O Matko Dziewico, o Królowo nieba i ziemi, w ręce Twoje składamy tę drobną pracę naszą. Błogosław jej. O Matko Boża, błogosław wszystkich, którzy tego będą słuchać, i rozbudzaj w ich sercach żywe współczucie dla biednych dusz cierpiących, aby ratując je wszelkimi sposobami przez dobre uczynki i ofiary mszy świętych, jak największą ich liczbę wyzwolonych z więzienia ognistego wprowadzili do radości niebieskich, gdzie z aniołami i wszystkimi świętymi wielbić będą Boga w Trójcy Jedynego i matczyną opiekę Twoją. O Maryjo, Matko nasza. Amen.
Dzień dwudziesty czwarty. Dusze czyśćcowe uczą nas cierpliwości w boleściach i gorzkościach tego życia. Któż się nie zachęci do cierpliwości, patrząc na straszne męki dusz czyśćcowych? Cierpią one właśnie dlatego, że nie chciały cierpieć na ziemi. Czego miłość Boża nie wypali w nas za życia, to ogień sprawiedliwości Bożej wypali po śmierci. Jeżeli chcemy uniknąć czyśćca, oddajmy się na ofiarę świętej miłości. Żyjmy na ziemi jak dusze czyśćcowe. Pragnijmy tylko Boga, służmy Mu z miłością, wypełniajmy dla Boga obowiązki naszego stanu, a cierpienia, gorzkości i boleści życia przyjmujmy z ręki Bożej jako pokutę za grzechy, jako monetę, którą możemy spłacić długi nasze i uniknąć strasznego ognia czyśćcowego. Szczęśliwa jest dusza przejęta tą prawdą.
Błogosławiona Boga w uściskach i prześladowaniach, w chorobach i utrapieniach, a jakkolwiek byłyby one długie i ciężkie dla natury, znosi je z miłością, z poddaniem się woli Bożej, wiedząc, że ta doczesna pielgrzymka prędko się skończy, a z grobu wykwitnie nowe życie i chwała nieśmiertelna. Śmierć jest snem, mówi Pismo Święte. Jakaż to wielka, zbawienna i głęboka prawda, jaka słodka pociecha, a zarazem jak groźna przestroga. Usuńmy zmartwychwstanie, a nie tylko wieczność, ale i doczesność w odmęcie zamieszania straci na zawsze to, co jest wzniosłe, piękne i święte. Bez pewności życia przyszłego cnota nie ma żadnej podpory, bo w jakim celu ma człowiek cierpieć dla prawdy? W jakim celu ma zwyciężać siebie w krwawych zapasach? Podobnie nadzieja święta, nie wyglądając niczego po zgonie, nie miałaby pokarmu, a biedne serce nasze, którego tu nic nasycić nie może, które ustawicznie tęskni za czymś lepszym, wyższym i nieskończonym, nigdy by nie znalazło pokoju. Śmierć jest snem, a w tej pewności życia wiecznego znajdujemy najsłodszą pociechę we wszystkich cierpieniach, kłopotach i nędzach, bo w przyszłości błogiej spodziewamy się zapłaty, a krótkie doczesne życie obok wieczności snem się wydaje, którego przykre i dręczące marzenia zmieni na wieki śmierć pokojem i weselem. Albowiem, jak mówi apostoł, utrapienia tego czasu niniejszego nie są godne owej przyszłej chwały, która się w nas objawi. W tej nadziei nieomylnej jakże maleją i drobnieją wszelkie niedole ziemskie. Patrzmy na nie jak na fraszki, o które dzieci zwykły się kłopotać i smucić. Znosimy cierpliwie gorzkości doczesnej pielgrzymki, pamiętając, że Pan Jezus, cichy nasz baranek, znosił bez otwierania ust wzgardę, urąganie, plwanie, katusze i śmierć krzyżową, bo królestwo Jego nie było z tego świata, bo przyszedł nie dla zaprowadzenia szczęśliwości ziemskiej, zmysłowej, jak sen łudzącej i znikomej, ale dla dania błogości wiecznej, duchowej, niebiańskiej.
Całym przeto żywotem cierpienia nauczył nas, czego się mamy spodziewać i jaka jest zgotowana nagroda pobożności i chrześcijańskiej cierpliwości. Bo nie służymy Bogu dla rzeczy znikomych, ale dla wiecznych dóbr przyszłego świata. Jeśli będziemy towarzyszami Chrystusowego utrapienia, będziemy towarzyszami i Jego pocieszenia. Nie ma tu żadnej ofiary, ale zysk, bo cierpieć w doczesności, chcąc czy nie chcąc, wszyscy koniecznie muszą, a cierpieć bez Boga jest najokropniejszym cierpieniem. Przeciwnie, piastując w sercu słodkiego Jezusa przez łaskę, równie w szczęściu jak w nieszczęściu, nuci dusza pieśń wesołą miłości i wdzięczności skruszonej, bo Chrystus w nas przytomny rozlewa niewymowną pociechę, abyśmy, jak mówi apostoł, błogosławili łasce, śpiewając w sercach naszych. O światłości wieczna, oświeć naszej duszy ciemną przepaść, daj nam wdzięczność i miłość, abyśmy z wiarą i skruchą wielbili Cię na każdy czas. Łączysz się z nami wszelką wiązką Bożej i ludzkiej miłości. O Stwórco, Panie, Ojcze, Zbawicielu i oblubieńcze serc naszych. Podniosłeś w sobie człowieczeństwo aż na prawicę stolicy przedwiecznej. O najdziwniejszy kwiecie różdżki Jessego, ozdobo i jedyna kraso ludzkości. Przyszedłeś, niewinny baranku, najświętsza ofiaro, cierpieć za winy nasze. O Boże niewymownej miłości, nawróć nas i okaż nam oblicze Twoje. Narodź się w nas, a będziemy zbawieni. Nie racz grzesznymi gardzić, o najmiłosierniejszy. Wprawdzie u nas wielka ślepota, ale Ty oświecisz. Wielka nędza, utrapienie ducha i marność, ale Ty wzbogacisz, pocieszysz i ożywisz. O nadziejo, mądrości, zdrowie, zbawienie, bogactwo, wesele i życie nasze, bądź uwielbiony na wieki. Amen.
Modlitwa. Wszechmogący wieczny Boże, który zarówno panujesz żywym i umarłym i nad wszystkimi się litujesz, o których wiesz, że wiarą i uczynkiem do Ciebie należeć będą, pokornie Cię błagamy, abyś tym, za których modlić się postanowiliśmy, a którzy czy na tym świecie jeszcze w ciele żyją, czy też opuściwszy je, przeszli już do żywota wiecznego, przez przyczynę wszystkich świętych Twoich, wedle słodkiego miłosierdzia Twego, wszystkie grzechy ich odpuścić raczył. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje i bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Prosimy Cię, Panie, przyjdź na pomoc swym sługom, których swą krwią drogocenną odkupiłeś. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przykłady, które tutaj przytaczamy, wyjęte są z dzieł wiarygodnych pisarzy. Odrzucać wiele z nich dlatego tylko, że są niezwykłe i podziw wzbudzają, byłoby nieuzasadnione. Nie sposób temu zaprzeczyć, że zmarli się zjawiają. Opiera się to i na Piśmie Świętym, i na niezawodnych świadectwach.
Że cierpienia wcale są nam pożyteczne i wielką chwałą nagradzane są w wieczności, świadczą o tym dusze błogosławione, uwolnione z czyśćca, jak to widzimy w następującym obrazie. Świątobliwa wizytka Maria Zuzanna, wielkimi łaskami obdarzona od Boga, gorliwie wspomagała dusze czyśćcowe i często miewała ich objawienia, o czym sama tak mówi.
Pewnego dnia, gdy śpiewano Magnificat podczas nieszporów, ukazała mi się promienna niebiańskim weselem dusza majora C., przed trzema laty na wojnie zabitego. Lepiej bez porównania służyć Bogu, mówi do mnie, niż królom ziemskim. Pan Bóg za najmniejszą usługę hojnie nagradza. Przez całą wieczność będę wysławiał wszechmoc, dobroć i miłosierdzie Jego, iż mnie wspierał w niebezpieczeństwach życia. Odpuścił grzechy moje i tylu łaskami obdarzył, a szczególnie, że mi pozwolił przy śmierci przyjąć sakramenty święte, kiedy tylu innych w moim zawodzie umiera nagle, bez żadnego przygotowania. Trudy i cierpienia wojskowego życia znosiłem w duchu pokuty za grzechy. I to mi skróciło czyściec. Przy końcu nieszporów ta święta dusza weszła do chwały wiecznej. Pewnego razu, mówiła jeszcze służka Boża, gdym się modliła za umarłego pana Pradel, ojca jednej z sióstr naszych, miły Zbawiciel ukazał mi tę duszę, która powiedziała do mnie: Najwięcej dziękuję Bogu za cierpienia, jakie na mnie zsyłał, że dopuścił, aby mnie ludzie prześladowali, krzywdzili, aby mi fortunę wydarli. Teraz za to posiadam niezmierne dobra w Ojczyźnie Niebieskiej. O, gdyby ludzie znali wartość cierpienia, gdyby wiedzieli, jakiego szczęścia używają w wieczności ci wszyscy, którzy je znosili z poddaniem się woli Bożej, nie pragnęliby innego losu na ziemi. Dziękuję także Bogu, że wszystkie dziadki moje są zbawione. Za gorące nabożeństwo do Matki Bożej otrzymałem od niej wiele łask za życia i wielką chwałę w niebie, za co ją na wieki wysławiać będę. Wuj tejże zakonnicy, dworzanin królewski, żyjący w zupełnym zaniedbaniu obowiązków religii, zdradziecko został zabity. Sługa Boża nie mogła wspomnieć o nim bez ciężkiej boleści, sądząc, że jest na wieki potępiony.
Kiedy po wielu latach, czując się natchnioną, zaczęła modlić się za niego, od tego czasu, mówi ona, powstała w sercu moim nadzieja jego zbawienia. Jakoż pewnego dnia, słuchając kilku mszy świętych za jego duszę, przy podniesieniu kielicha w czasie czwartej mszy świętej, ujrzałam mego ukochanego wuja, który rzekł do mnie: Jakżeś ty szczęśliwa, że od dzieciństwa słuchasz Boga. O, jak trudno zbawić się na świecie. Gdyby to ludzie rozumieli, uciekaliby od świata. Bóg litościwy wyrwał mnie z piekła, bo mnie zabrał ze świata, kiedy w pysze serca szukałem tylko wyniesienia i ziemskich korzyści. Śmierć moja nagłą była, ale Bóg wejrzał na mnie, dał mi skruchę serdeczną, łaskę przebaczenia nieprzyjaciołom i przez zasługi Zbawiciela mojego idę do raju. Zmarły przed kilku laty pan Trunet, ojciec jednej zakonnicy, ukazał się także siostrze Zuzannie, gdy się za niego modliła, i powiedział, że za oddanie córki do klasztoru Pan Bóg poczytał mu zasługi osiemnastu miesięcy jego cierpienia, co mu skróciło czyściec, bo zamiast długich męczarń rychło wypłacił się sprawiedliwości Bożej i wchodzi do chwały wiecznej. Powiedz córce mojej, mówi dusza błogosławiona, żem jej bardzo wdzięczny za tę łaskę. Zapewnij ją, że będzie weselem i koroną moją w wieczności, a dopóki żyć będzie na ziemi, modlić się za nią nie przestanę. Tak Pan Bóg hojnie nagradza ofiary, jakie dla miłości Jego czynimy. Wielebna Aniela Tolomei, dominikanka, od dzieciństwa wychowana w pobożności, zebrała wielkie skarby cnót i zasług przed Bogiem. Zapadłszy w ciężką chorobę, gdy się zdawała być w konaniu, miała cudowne objawienie. Przeniesiona duchem na obszerne pole, widziała różne męki czyśćcowe, straszne ogniste płomienie, lodowe, jęź- lodowe jeziora, studnie wrzącej wody i wiele innych katuszy. Pokazano jej nawet miejsce, jakie by zajmowała i męki, jakie by cierpiała, gdyby jej życia nie przedłużono.
Gdy wróciła do przytomności, drżała ze strachu, jak w konwulsjach. I od tego czasu na odpokutowanie za małe grzechy, w które wpadała z ułomności ludzkiej, różnymi dręczyła się pokutami, włosiennicą, postem, czuwaniem i tym podobne. Niemniej spragniona była upokorzenia, wzgardy, przeciwności, cierpień moralnych, jak umartwienia ciała. Gdy jej doradzano, aby nie była tak ostrą dla siebie, zwykle odpowiadała: Ach, cóż to znaczy w porównaniu do strasznych mąk, jakie nas czekają po śmierci za małe grzechy powszednie, na które tu nie zważamy? Cóż to wszystko znaczy w porównaniu do czyśćca? Tak święci, patrząc na czyściec, utwierdzali się w cierpliwości, bo cierpienie to czyściec miłosierdzia na ziemi. I my, jeżeli chcemy uniknąć czyśćca, znośmy cierpliwie krzyże, strapienia, uciski, jakie Bóg na nas dopuszcza. A przy końcu doczesnej pielgrzymki dusza nasza, w ogniu boleści i miłości oczyszczona, wesoło uleci na łono Boże.
Wysłuchane treści pochodzą z książek Miesiąc dusz czyśćcowych, Cuda Boże w świętych duszach czyśćcowych oraz z broszurki A B C pomocy duszom w czyśćcu cierpiącym. Pozostałe wartościowe książki i dzieła chrześcijańskie nabędziesz na stronie na jej głowie kropka p l.